Witam na moim kanale z cyklu Wiem Wszystko, temat motoryzacyjny. Tym razem chciałem powiedzieć, czy warto kupić samochód używany z automatyczną skrzynią. No, tutaj niestety na rynku polskim, powiedzmy, czy to nawet na, na zagranicznych rynkach, zazwyczaj takie samochody, jeżeli są sprzedawane, powiedzmy używane kilkuletnie, kilkunastoletnie, te przebiegi oscylują tak wokół granic powyżej stu pięćdziesięciu, dwustu, trzystu tysięcy. I tak naprawdę kupowanie używanego samochodu z, z automatem, powiedzmy, przy takim przebiegu to jest lot, loteria, powiedzmy. To zależy od naszego szczęścia, powiedzmy, natrafimy. Jeszcze, <clears throat> jeszcze można, powiedzmy, wykluczyć, jeżeli wybierzemy jakieś marki, powiedzmy, premium, ale to też nie gwarantuję, bo, bo skrzynię na przykład Mercedesa czy B M W jedna może przejechać trzysta czy czterysta tysięcy. To zależy wszystko od jazdy. Jeżeli to było na autostradzie robione, powiedzmy, z głową, no to taka skrzynia nie będzie zużyta i spokojnie samochód jeszcze przejedzie, powiedzmy, z przebiegiem dwieście tysięcy może przejechać drugie tyle bez, bez awarii. Ale jeżeli samochód był w trybie mieszanym, no to te dwieście tysięcy niestety skrzynia automatyczna praktycznie po takim przebiegu mniej więcej już się problemy zaczynają tak od stu pięćdziesięciu do dwustu pięćdziesięciu tysięcy, to gdzieś można się spodziewać, jak nie regeneracji konwertera, to, to i całego kompletnego remontu, powiedzmy, bo te, czy to tarczki, powiedzmy, czy, czy tłoki, czy hamulce taśmowe no już są tak zużyte, powiedzmy, od jazdy, że może w każdej chwili nastąpić usterka. I tutaj dochodzimy do punktu, że czy warto kupić. Jeżeli mamy, jeżeli mamy, powiedzmy, poczytamy o danym modelu samochodu, jak ta skrzynia, przez kogo jest produkowana, to zrobimy rozeznanie, powiedzmy, jakie przebiegi robi mniej więcej do naprawy. Jeżeli mamy, powiedzmy, odłożone na remont, powiedzmy, kapitalny takiej skrzyni, tak od pięciu tysięcy, tak średnio, średnio remont kapitalny kosztuje w granicach od pięciu do, no tak od pięciu do dziesięciu tysięcy, ale tak raczej, raczej ta górna granica to przy skrzyniach tych najnowszych, skomplikowanych, powiedzmy, co mają dużą ilość biegów, średnio tak około sześciu siedmiu tysięcy możemy, możemy remont generalny skrzyni już zrobić z wymianą wszystkich tych części. Powiedzmy, skrzynię będziemy mieli jak nową, z regeneracją konwertera, czy, czy z, z regeneracją też hydrauliki całej tej sterującej. Także jeżeli będziemy mieli odłożone pieniądze, to tak naprawdę no nic się nie będziemy martwić. No jedynie tyle, że wydamy. Musimy to przewidzieć po prostu, że ta skrzynia może nam wysiąść, że tak powiem, no i niestety nie, nie jesteśmy w stanie tego przewidzieć. No to jest tak jak ze wszystkim. No, kupując używane rzeczy, używany samochód, powiedzmy, nie jesteśmy wszystkiego prześwietlić w stanie rentgenem, powiedzmy, w jakim to jest stanie w środku, powiedzmy, jak to było eksploatowane wcześniej.
Także tutaj się trzeba głęboko zastanowić. No ja szukając powiedzmy samochodu z automatem na rynku używanym raczej yy, sam akurat yy, aktualnie szukałem czy szukam, raczej sobie raczej sobie dałem spokój z tym, dlatego że przy powiedzmy przy niższych cenach samochodów to jest nieopłacalne, dlatego że wydanie połowy czy jednej trzeciej wartości samochodu starego powiedzmy na remont skrzyni, no to to nie, nie, nie jest kompletnie, że tak powiem, opłacalne. No przy droższych samochodach, czy przy, powiedzmy jeżeli te samochody mają większą wartość, no to się już można zastanowić. Ale to tak jak mówię, trzeba to dokładnie prześwietlić i mieć najlepiej odłożone te kilka tysięcy <clears throat> na ewentualny remont. Także to by było na tyle odnośnie tego pytania zadanego przez widza. Dziękuję i pozdrawiam.